Jerzy Owsiak ostro reaguje przed finałem WOŚP. Nie zniosę tego dłużej. Jerzy Owsiak, założyciel i prezes popularnej w Polsce organizacji charytatywnej, stał się postacią wywołującą wiele emocji w społeczeństwie dzięki swoim imponującym i znaczącym inicjatywom. Dzięki nieustannym wysiłkom zrealizował szereg projektów charytatywnych, które przyniosły pozytywne zmiany społeczne, zwłaszcza poprzez szeroko zakrojone akcje zbierania funduszy. Przez lata te projekty przyciągały uwagę i wywoływały silne reakcje nie tylko ze strony opinii publicznej, ale także mediów i znanych artystów. Jednak największe emocje zawsze budzi wydarzenie, które ma miejsce w ostatni weekend stycznia każdego roku. Finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To wydarzenie stało się nieodłącznym elementem sezonu świątecznego, gromadząc tysiące uczestników i czołowych artystów. W tym roku, 25 stycznia 2026 roku, odbędzie się 34. finał, kontynuując tę znaczącą tradycję. Nie jest to łatwe dla osoby takiej jak Owsiak, która przez lata mierzyła się ze sprzecznymi opiniami. Dlatego też ponowne publiczne wystąpienie Jerzego Owsiaka w obronie swoich działań jest wydarzeniem wartym uwagi. Jest to rzadka okazja, gdy tak stanowczo broni swojej misji, misji związanej nie tylko z działalnością muzyczną, ale także głęboko nacechowanej humanizmem i odpowiedzialnością społeczną. Od samego początku inicjatywy Jerzego Owsiaka wzbudzały w polskim społeczeństwie mieszane uczucia. Jego projekty charytatywne, zwłaszcza wydarzenia muzyczne takie jak Finał WOŚP, spotykały się nie tylko z gorącym poparciem szerokiej publiczności, ale i z ostrą krytyką ze strony niemałej części społeczeństwa, w tym artystów. Pomimo silnego wsparcia ze strony wielu znanych osób, nie brakowało sprzeciwu ze strony celebrytów, takich jak Doda, jedna z najsłynniejszych polskich artystek, która publicznie krytykowała inicjatywy Owsiaka. Ta opozycja wyraźnie odzwierciedla polaryzację społeczną dotyczącą jego działań, zwłaszcza w kwestiach wrażliwych, takich jak wykorzystanie zebranych funduszy i sposób organizacji imprez charytatywnych. To zdanie to nie tylko dowód na determinację Jerzego Owsiaka, ale także mocne potwierdzenie szczytnego celu inicjatyw charytatywnych, które realizuje. Niezależnie od tego, czy ktoś się zgadza, czy nie, jego działania ostatecznie służą dobru wspólnemu, a korzyści płynące z tych datków dotrą do wszystkich, niezależnie od ich poparcia.
Jest to silne przesłanie o sprawiedliwości i humanitarnym charakterze projektów charytatywnych Owsiaka. Tymi mocnymi słowami Jerzy Owsiak potwierdza, że jego wydarzenie zawsze niesie pozytywne wartości, służąc nie tylko tym, którzy je lubią, ale także tym, którzy go nie popierają. Co więcej, nie poprzestając na obronie swojej inicjatywy, ogłosił także listę gwiazd, które wezmą udział w finale WOŚP. We wtorek, 9 grudnia, o godzinie 15 na Facebooku ogłoszono listę artystów, podgrzewając emocje milionów fanów. Znane zespoły, takie jak Lanberry, Igo, Lemon, Dżem, Happy Sad, Ich Troje i Myslovitz wystąpią na największym stadionie w Warszawie, który, jak się oczekuje, przyciągnie tysiące widzów. Wstęp na wydarzenie będzie całkowicie bezpłatny, dając wszystkim szansę na udział i wsparcie działalności charytatywnej organizacji. Program ten to nie tylko wieczór muzyczny, ale także symbol jedności i człowieczeństwa. Wydarzenie to stało się nieodłącznym elementem polskiej kultury, przyciągającym nie tylko artystów, ale i rzesze ludzi z różnych stron kraju, zwłaszcza w okresie świąt Bożego Narodzenia. Z celem zbierania pieniędzy poprzez wydarzenia muzyczne na rzecz projektów charytatywnych, finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy jest nie tylko imprezą muzyczną, ale także okazją dla społeczeństwa do wyrażenia solidarności w działaniach na rzecz potrzebujących. Od pierwszych dni do dziś Jerzy Owsiak i jego organizacja zainspirowały miliony ludzi, wzbudzając ducha pomocy i dzielenia się w społeczności. Pomimo wielu trudności i wyzwań, jego wytrwałość i nieustanny wysiłek przyniosły znaczące sukcesy w wspomaganiu potrzebującym. Zbliżający się 34. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy to kolejny raz, gdy Owsiak potwierdza siłę muzyki i ludzkiej dobroci, pokazując, że krytyka nie jest w stanie go powstrzymać w misji niesienia dobra społeczności.